Zostaw B, zostaw, zostaw. Tu. No mówię do ciebie, że to jest B.
Misiek, co ta mama ci zrobiła?
No gorąco mu było.
Jezus Maria!
<laughs> Halo, Alan! Pysiek! Jeździsz po całym tym zlewie, kurwa.
Może gąbkę mu tam dasz tę dupę?
Dość? Dość?
Czekaj, bo już Dominika robił zdjęcie.
<laughs> Ja pierdolę.
Pokaż ja. Plustkami do aparatu.
Alan! Jezu, pół wody wychlapałeś! Alan! Alan! Zrobisz bum.
Mały!
Zrobisz bum. Zrobisz bum. Rób ciap, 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 ciap. O, ślicznie, tak. Ciap, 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 no.
A teraz przyjść Arek ręczny.
Ciap, ciap, ciap. <laughs>
No to nie wyszło to zdjęcie.
Jezuniu! Dobra, dawaj ręcznik. Dawaj ręcznik. Arek!
Mamy!
Ręcznik!
Już. Będziesz miał, spadam,
Uciekaj stąd, uciekaj, bo tu jest mokro! Kto otworzył bramkę?
Pola wyszła.
Nie ja.
Masz jeszcze.
Trzymaj mocno.
Chodź, misiu.
Kto otworzył bramkę, pytam się. No idź się.
Ja zamykałam.
Mama wykąpała brudatka.